Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z The Wallsów i właśnie doszłam do losowego teamu, bo weszłam na ostatnią chwilę. Chciałam uniknąć fokusu, dlatego też wbijam na ostatnią chwilę. <laughs> Słuchajcie, gramy sobie w The Wallsach na The Wallsach, na craftgames.pl. Co tą skrzynkę. Zbieram sobie właśnie tutaj skrzyneczki, mam nadzieję, że mi nikt nie zabierze. Zaraz sprawdzę, w którym jestem teamie, więc szybciutko tutaj ogarnę. Jeszcze tam pójdę po tą skrzyneczkę, bo chciałam jeszcze szybko te wszystkie trzy skrzyneczki wziąć. Jeszcze tam mi jedna została. Mam nadzieję, że mi jej nikt nie zabierze. No i co, kochani? Mam nadzieję, że voucherki tutaj dostanę i wam dam. Tutaj będę pierwsza po tą skrzynkę. Yeah, dobra. Nic ci nie dostałam. Mam 21 żelaza, słuchajcie, już jestem prawie gotowa. Potrzebuję tylko dwóch diaksów, żeby zdobyć... No dobra, masz te trzy żelaza. Będę taka hojna i ci dam te trzy żelaza, bo mam rzeczywiście dużo tego żelaza. Sobie nakopię na spokojnie. Wezmę sobie oczywiście lapis, bo mi się przyda do enchantu i jeszcze potrzebuję zdecydowanie dwóch diamentów na mieczyk. Kiedy live? Kochany, mam live'a, nagrywam. Nie wiem kiedy. No i co? Jestem w teamie żółtym, okej. Myślę, że będzie okej, bo tutaj na pewno chyba fokusu na mnie nie będzie, bo ominęłam tych graczy, którzy by się na mnie fokusowali. No i co, kochani, vouchery oczywiście, jak uda mi się załatwić, to będą. Właśnie mam jednego diaksa i myślę, że sobie to chyba przyspieszę, bo oczywiście jak zwykle to na live'ie piszą mi ludzie, kiedy coś innego niż kopanie. <laughs> Ta emocje się zaczynają dopiero po kopaniu, więc widzimy się po timelapsie.
No dobrze, kochani, czas najwyższy coś zenchantować. Właśnie tutaj ogarnęłam, kto ma enchant, więc sobie właśnie enchantuję. Protection, okej. Protection kolejne, czy będzie to nie, dobra. To będzie jakiś protection, a niech będzie, stracę te dwa. Chociaż w sumie nie wiem. Mamy Sharpness 1. Wiecie co, zrobię sobie jeszcze jeden, jak sobie mieczyk. Ciekawe, czy będzie. Oj, oj, oj. Buty muszę jeszcze zenchantować. Będzie feather. Dobrze, niech będzie to feather falling. Chciałam sharpness 1 dokładnie. I słuchajcie, jako że mam ponad 6,5 tysięcy monet, to może czas najwyższy coś kupić. Słuchajcie, nie miałam żadnego takiego konkretnego celu, że o, od razu będę miała tyle pieniędzy, to sobie od razu coś kupię. Wiedziałam na pewno, że kupię sobie kilof i książeczkę, dlatego też kupuję sobie kilof. Kupiłam ten kilof, tak, kupiłam. I kupuję oczywiście książeczkę Sharpness 2. Dlaczego jest ona bardzo przydatna? I do tego tak. Teraz potrzebuję teraz kowadło. Kto ma kowadło? I w ogóle gdzie jest to kowadło? Bo ja nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest jakiekolwiek kowadło. Słuchajcie, macie tutaj jeszcze ten Iron Pickaxe. O, dobra, jest kowadło. Macie tu Iron Pickaxe, bo mi nie jest potrzebne, mam już swój. I dobra, łączymy sobie jak sobie mieczyk i sharpness, ojojoj. Potrzebuję jeszcze trochę expa, ale to nie jest problem. Sobie tutaj wezmę szybko, macie tutaj. Ty masz 4 i ty masz 4, proszę. Proszę, tu mam twoje. Leon, Leon, patrz, tu masz, tu. Tu masz, tu. No, dobra. Daj mu te 4. Daj mu te 4. Dla niego. No daj, no bo... Czy ty właśnie zrobiłeś set już? No kurde. Dobra, nieważne. Mamy czwarty level, mamy czwarty level. Dobra, kochani, robimy sobie Sharpness 3 i będziemy normalnie koksić na tym. Na tych wallsach, bo nikt nie będzie na mnie się fokusował. Wiem, wiem, że zabrał. No ale mam nadzieję, że się jakoś ogarniesz. Ewentualnie ci mogę potem pomóc. Dobra, pomogę ci. Słuchajcie, ja im tutaj pomogę. Jest tutaj już mniej niż 2 minuty do opadnięcia ścian. Witam. Zobaczymy się oczywiście przy opadnięciu ścian, ja im tu pomogę i... Nie chcesz? Dobra, no to macie tutaj jeszcze żelazo, ja idę na górę i ja tu zrobię cięcie i <laughs> widzimy się przy opadnięciu ścian. No i kochani, właśnie tutaj ściany opadają. Ja zjem już tutaj taktycznego refila, tylko jak mi się zje, bo tutaj oczywiście lag i idziemy po taktycznego, no nie, wziął mi koleś Wezmę sobie jeszcze refy. Tutaj koleś mi wziął... W sumie może on się na mnie fokusować, ale wziął mi mojego koksa, którego chciałam ogarnąć. Ale wezmę sobie szybko jeszcze jakieś koksy. I refy. Ojojoj, ja już tepam. Ja już tepam, bo nie chcę tutaj, żeby mnie zabił mnie ktokolwiek. Kurde. Kurde, kurde, blaszka, kurde, blaszka. Już mnie tutaj fokusują, tak? I spadłam na drzewo, super. Bombastycznie. Dobrze, że mam przynajmniej enchant, to coś mnie uchroniło. Mam sharpness 3, jeszcze go nie użyłam. Tylko się tutaj zregeneruję i tutaj zacznę się fokusować na kogoś. Dobra, tu jest pójdziemy sobie na zielonych. Tutaj jest team zielony, tu sobie już ogarniemy, pójdziemy na nich. Dzień dobry, kochany. Tutaj już zabrałam ci trochę. Panie, panie, panie. Się tepnę tam. O, tak, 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 dobra. Ktoś mnie tutaj bije jeszcze? A nie, dobra. Tam poszedłeś. Dobra, tutaj widziałam kogoś już. Halo, dobra, czekajcie, zregeneruję się. To nie jest zbyt bezpieczne. No, myślę, że ja koksa jem, tak? O, to wyszedł. Witam, witam, witam. Kto to wyszedł? Panowie, panowie, a to kto, a to kto, a to kto, a co to kto koksa zjadł, a kto to koksa zjadł? Słuchajcie, kochani, ja chyba sobie polecę na innych. Pójdę sobie w tamtą mańkę. Aha, fajnie, że znów drzewo. Super, Melaa, super. Bardzo mądrze, Melaa. Panie, chodź tu, chodź tu. Mam nadzieję, że tutaj akurat koksa nie masz. Może mi się uda akurat ciebie zabić. No chodź tu, no chodź tu. No gdzie ty uciekasz? Dobra, może pójdę tam w dół. Może ktoś jednak będzie tam na dole jeszcze. Że nikt tam jeszcze nie poszedł. I pójdę sobie o w tą mańkę. Tam powinni jeszcze kampić. Chyba że tutaj jeszcze są gdzieś na górze i w ogóle. Koksa sobie zostawiam na razie. Zostawiam sobie kwiatka. Powinnam go wywalić, bo mi nie jest do niczego potrzebny. Dobra, kochani, gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? Halo? Sobie zaświecę, bo tu oczywiście nic nie widać. Na szczęście mam zbugowany Dynamite Lights, więc coś tutaj działa. Gdzie oni są? Gdzie oni się skitrali? A! Wszystkich pozabijano, więc pójdę. Mam nadzieję, że kogoś jeszcze zabiję. Chyba że tutaj się jeszcze kitrają. Coś cokolwiek, co? W ogóle jaki to jest team, bo ja nie wiem. Ja nie wiem nawet jaki to jest team, więc gdzie ja poszłam? Mi się wydaje, że chyba do zielonych, więc... Ale chyba nie. Chociaż nawet nie wiem. Naprawdę. Ja już się tak pogubiłam w tym, że... Och. Dobra. Pójdziemy sobie, zaświecimy sobie, tutaj poświecimy, żebyście też widzieli cokolwiek. Tutaj żadnych ników nie widzę, więc widzę sobie stąd.
Ale sobie wyjdź, Mela, co? Tutaj w tą mańkę to jest zawsze wejście, to jest... Aha, niebiescy. A to powinien gdzieś tutaj być. Niebiescy, niebiescy. A ja miałam iść na zielonych. Ha, super, nie ta mańka. Bingo, Mela, bingo. Nie, gdzie są ci? Oni tam kampią, naprawdę. Dobra, mam perełki, mam nadzieję, że sobie poradzimy. Koksa też mam. Dobra, jakby tutaj ogarnąć rzeczywiście. Skoro oni tak... A wiecie co? Ja chyba mam inny pomysł. Sobie wyjdę na tamto drzewo i się tepnę na górę. Tak taktycznie, nie? Tylko sobie wejść, Melaso, nie? Szybciutko. Myślę, że tutaj będzie ok. Liany są, jak coś, woda też jest. Jak spadnę, to powinna mieć jakieś uchronienie. Oni tam dalej kampią, co nie? Dobra, idziemy sobie na najwyższe drzewo. Tak, to jest chyba najwyższe drzewo, jakie tutaj jest. I się tepniemy. Mam nadzieję, że trafię. Chociaż w sumie mogłabym jeszcze wyżej iść. Tylko się jakoś muszę uchronić tutaj. Żeby też nie spaść. Słuchajcie, zabrakło mi... Dobra, ale jest okej. Tutaj ktoś oczywiście siedzi, co nie? Łuku niestety nie mam. Tutaj ktoś mi przeszkadza. No wyjdź stąd, panie. Aha, tutaj już nie mogę. Okej, czyli taktyczna perełka. Mam nadzieję, że mi się uda trafić. Jak nie, no to kurde, lipa będzie, Lipson. Panie. Uwaga. Uwaga, uwaga. Nie mogę skakać nic, no nie. Uwaga, taktyczna <laughs> No i witam na kolejnej arenie. Właśnie dostałam dwa kilofy. Zapomniałam oczywiście wybrać drugiej klasy, jakim jest łucznik. Słuchajcie, idziemy sobie właśnie po łuk. Jak mi się uda wziąć, proszę jeszcze to chciałabym. I jeszcze tutaj po łuk oczywiście. Po enchant już pewnie poszli. Tutaj mam łuczek, piękny łuczek. Wiecie, kochani, bez zbędnego przedłużania, prawdopodobnie będę już tutaj wam robić timelapsa, więc <laughs> do zobaczenia przed odpadnięciem ścian.
No i kochani, właśnie będę za chwilę enchantowała, więc tutaj <laughs> właśnie jeszcze sobie expię na chwilę. Tutaj w tym momencie już właśnie... Aha, jeszcze lapis, słuchajcie. Sobie weźmiemy tyle lapisu. I co? Protection 2. Dobra, lecimy. Projectile nie potrzebuję. Unbreaking, knockback nie potrzebuję. Łuk. Niech będzie ten. Protection, dobra. Ten mi się nie przyda. Sharpness 3, 20. Kurczę, blaszka. Dobra, teraz musimy wziąć Protection 1 niestety. Fire Protection nie potrzebuję, Death Spider, dobra. Looting. Looting, no dobrze, niech będzie ten looting. Nic mi to nie da, ale jeszcze sobie tutaj wezmę trochę tego expa, choć mi się nie przyda. Feather Falling, no nie wiem. I Sharpness, kurczę, słabe te enchanty. Mogę? Kurde, mamy 18 minut, sekund, więc mi to niezbyt pasi, więc nie zdążę niestety. Ale sobie, kochani, zrobiłam... Gdzie jest kowadło? Nie mam kowadła, kurde. Kochani, trochę się nie wyrobiłam niestety. Jak widzicie. Czy możemy... Dobra, już nie mam laga. Dobra, tam było kowadło, widziałam gdzieś. Weźmiemy sobie tak protection i weźmiemy sobie jeszcze sharpness 1, tak. Nie mam tutaj lootingu, kurde. Ale wezmę sobie jeden jeszcze mieczyk zrobię. Jak zdążę. A mam nadzieję, że zdążę. To sobie już nałożę. Już idę, już idę po sharpness. Gdzie to, gdzie to, gdzie to? Błagam szybko. Gdzie to jest tu? Dobra, to jest enchant, powinien też tutaj być kowadło. Gdzie to kowadło? Gdzie to kowadło? Gdzie to kowadło? Gdzie to kowadło? Ludzie, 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 gdzie to kowadło? Słyszałam gdzieś to kowadło. Ludzie, ludzie. Słuchajcie, muszę się jeszcze szybko tutaj ogarnąć, bo niestety nie dam rady tutaj tak ogarnąć się. To nie potrzebuję, nie potrzebuję, nie potrzebuję. Nie potrzebuję. Dobra. Gdzie to kowadło?
Gdzie to kowadło? Gdzie to kowadło? Nie mów, że zabrał ktoś. No nie, ludzie, ludzie, ludzie. Kto ma kowadło? Lulululu. Dobra, kochani, musimy wyjść niestety, bo ja nie lubię tak ślężeć. Siedzieć. Dobra, siedzieć. Może tutaj ktoś miał. Chociaż mi się nie sądzę. Dobra, albo tam maybe. Dobra, nieważne, chyba nikt tam nie miał. W sumie mogłabym zrobić z żelaza, które wywaliłam chyba. Ale nie wiem. Nie wiem, dobra. Znów się zbugowałam w tych głupich schodach. Ktoś tam jest? Nie, nie ma, dobra. Głupie schody, no. Tutaj były jakieś... Enchant. Tutaj kurczę, nic nie ma. Dobrze. To sobie poradzimy inaczej. Inaczej sobie poradzimy. Niestety musimy iść na środek. Czas w końcu iść na pogrom. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj będzie kowadło. Bo jak nie, no to kurczę lipa. Jakiś buch buch było, widzę. Tam oczywiście już idzie w tamtą stronę, no nie. Dobra. Nie mam żadnych refów w ogóle. To od tego może zacznę. Idę sobie w tamtą mańkę, bo mam nadzieję, że... Znaczy w tamtą? Nie, nie w tamtą. Kurde, w dobrą byłam. To w tamtą <laughs> trzeba iść. Kurde, już nie mam orientacji w terenie. No co chwilę mnie cofa. O co chodzi mi? No tu, no. Muszę coś wszamać szybko. W ogóle jaki to jest team? Zielony, dobra. Może ktoś tam jeszcze będzie? Może ktoś pójdzie z Sharpness 1? Halo? Albo tutaj może jakieś kowadełko będzie jeszcze, czy co? Proszę, kowadło. Jakieś kowadło. Jest kowadło, ludzie. Nikt nie wziął tutaj kowadła. Sprawa jest taka, że muszę tutaj się zabudować. Sharp 2. Teraz jeszcze to i mamy Sharpness 3. Jest gitara, super. Dobra, jeszcze teraz muszę iść w tą stronę, chyba nieważne. Mogę sobie iść zawsze w tą stronę i wyjść tą stroną. Dobra, idziemy bić się. Bić się, kurczę, blaszka. Teraz... Czy tutaj też było kowadło? Serio? Nie, dobra. Chociaż nie, to jest skrzynka. Dobra. Fajnie wiedzieć, nie wiedziałam o tej skrzynce. Dobra, kochani, trzeba iść szybko kogoś zabić, bo jest coraz mniej osób. A tutaj się wybijają. Czy już mówiłam wam, że zrobiłam sobie koksa ze złota? Jeżeli nie, no to już wiecie. Ale prawdopodobnie chyba już mówiłam o tym. Refy, refy, refy. Potrzebuję jakichś refów, bo nie mam nic.
Minecraft Clock. Siema, witam. O zdrowie nie pytam. Jaki by tu team? O, dzień dobry. Ja sobie zoram, co nie? W tamtą stronę może, bo... Tak, to jest żółtych team. Albo nie żółtych. Powinien być żółtych, chociaż nie, żółtych, tak? Żółtych. Dobra, jest tam ktoś może na dole, chętnie bym kogoś pobiła. Co? Halo, halo. Halo, halo. Siema, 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 siema. Siema, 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 ja cię tutaj zabiję. Zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię. Cholera. Nie mam koksa. Nie. Nie mówcie. Bo nie mam nic, co nie? Tam ktoś jest jeszcze. Nie mam żadnych koksów i nic. Nic, nic, nic. Nie, jest, dobra. Dobra, ludzie, bierzemy szybko refy. Refy są strasznie ważne dla mnie. Nie żyję bez refów, co nie? Przeżyłam ledwo co. Przez to Sharp 3, no nie? Dobra, jest tutaj jeszcze coś ciekawego, bo nie wydaje mi się, to jest jakiś miecz, strzały, chętnie wezmę. Weźmie to. Słyszę kogoś. Halo? Halo, halo, halo. Halo, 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 lulu. Jest tam kto? Halo? Chyba w tamtą mańkę poszedł. Jest, albo coś. Bo coś tam widziałam. Halo? Dobra. Czas na poszukiwania. Trzeba namierzyć kogoś. Oła. Tutaj? Chyba tu. Oj! Coś mi bije, coś mi... Oho. Dobra. Dobra, zjem tego kosa. Gdzie tutaj taki speed, co nie? No panie, panie. Ła. Super. Super Mela. Super Mela. Mogę się tu wykopać, halo? Super. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Nie wiem, gdzie ja wbiłam, ale jakoś to przeżyłam. O jeny. To był błąd, naprawdę. Dobrze, że miałam kilof chociaż. Mam jeszcze ten... Dobra, nieważne. On gdzieś zorał, co nie? Widziałam gdzieś tutaj żółtego, no. Chciałabym go poszukać. O, dzień dobry, siema. Ernie, siema. Siema. Kochany, gdzieś tutaj był jeszcze ktoś. Mam jeszcze koksa, więc... O, dzień dobry, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Tak właśnie, o nie, on ma koksa. Dobra, jedz, o nie, o nie, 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 o nie, zjadł koksa. Zjadł koksa, no nie, to był błąd.
No nie, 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 nie. Ktoś tam jeszcze był, no nie? Dobra, słuchajcie, spróbuję sobie. No nie. Deathmatch. Dobra, próbuję go obić. Te kilka sekund. Dobra, jem koksa. Dobra, zjadłam koksa, nie miałam szans, nie miałam szans bez niego. Idę od razu się klepać, bo nie ma czasu. Nie ma najmniejszego czasu. Panie, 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 klepa, klepa, klepa. Klepa, klepa. Klepa, klepa, nie ma czasu na. No nie, ten kolejny je klepę, co nie? Dobra, tobie się skończył koks, więc mogę cię spokojnie zabić. I oczywiście mam laga. Czemu mam laga? Halo? No nie, zabił mi. Czy on mi zabił, czy on zorał? Zorał. Zbugowałam się w klocku, kurde mać. Cholercia. Powiedzcie, że mój jeszcze żyje, dobra. Kurde, nie klepaj mnie, co? Nie klepaj mnie, jakieś lagi są na tym serwerze, albo to są moje lagi. To są raczej lagi serwera. Dedej, panie, panie, panie. To panie, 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 dobra, dead z mojej ręki, super. Dobra, trochę go odpchnęłam, co nie? Muszę zjeść refy. Muszę zjeść refy, nie ma co. Uff, dobra. Jeden dead. Dobra, jestem w bezpiecznej pozycji. Chodź tu, chodź tu! Masz 8 HP, widzę to, widzę to. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, panie. Mam sharpness 3. A ty masz jakiś pewnie 2-2, co nie? Chyba że 5-2, co nie? Nie wiem, czy to są lagi jakieś serwera, czy co. Dobra, spróbujmy z tego. Dobra, teraz mi to się nie uda, więc. <laughs> Dookoła może. Może się nie kapnie, że ja robię to dookoła, co? Skapnął się, dobra. Spróbuję, chodź tu. Zuku. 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 Kurde. Dobra, zostałam sama. Bomba, bomba, normalnie bomba. Chodź tu, panie. Kurde, Rob, błagam, odpieprz się ode mnie, bo musisz oczywiście zawsze się na mnie fokusować, jak to zawsze, no nie? Bo ja jestem youtuber i w ogóle nagrywam, to trzeba naprawdę się we mnie fokusować, co nie? Widzę cię, widzę cię, gdzieś tam widzę cię, widzę cię. Gdzie ty tam orasz, panie, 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 no nie, no nie, nie, nie. Chodź tu, co ty robisz, panie, chcę się zabić, błagam, jakiś lag jest znów. Znów jest jakiś lag, on zorał, kurde. Muszę, kurde. Laguje mnie w klockach, halo, halo, poproszę, nie wiem. Ode mnie, walcie się ode mnie, no nie? Cholera. Cofa mnie w klockach, czemu mnie cofa w klockach? I w ogóle laguje mi się w klockach i nie wiem, co się dzieje. Halo, halo, halo. Halo, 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 halo. Panie. Odwal się ode mnie. Odwal się ode mnie. Odwal się ode mnie. Odwal się ode mnie. Nope. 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 Trzeba taktyczne refy. Taktyczne refy.
Czekajcie, muszę się zregenerować szybko. Oni biją mnie we dwóch, co nie? Dobra. Dobra, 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 biję, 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 biję. Biję, biję, nie ma czasu na... Co mnie tak klepie? Dobra, halo. On mnie koksa, co nie? Co cholera, znów zjadł koksa. Menda jej walona. Co za menda, nie da mi ugrać tego. Dobra, to akurat jest emocjonalne. Emocjonalne mocno. Pójdzie z drugiej strony, nie pójdzie, dobra. Muszę... Znów się zbugowałam w klocku, ja pierdzielę. Dobra. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra, może coś ci padnie, co? Ten kurde klok. Pasuje mi tego kloka zabić. Dobra. Dobra, bij mnie, tak, bij mnie. Tak, jasne. No, mogę coś nagrać w ogóle? Halo. Kurde mać. Nie zdążę, kurde, coś mi padło, co nie? Padło mi pewnie hełm albo buty. Nie zauważyłam tego, kurde, dobra, GG, ale kurde, tak się na mnie sfokusować, to... To by było na tyle, więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że coś wam się w ogóle spodobało i że to oglądniecie, że będzie duży odzew i będzie dużo wyświetleń, ha, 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 taka pozerna na wyświetlenia, hi, hi, hi i w ogóle. Dobra, to by było na tyle. Łapkujcie, subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!